Mam kluczyki od kolejnej bryki. Tym razem Kia Ceed. Dwa pilociki w ładnym stanie. I z tego, co zauważyłem, oba sprawne. Witam ponownie. Łapeczki, komentarze mile widziane, reklam nie przewijamy. Jeżeli nie subskrybujesz, daj subika, żeby być z filmami na bieżąco, no chyba że nie chcesz. No i przypominam, pod filmami macie numer konta zrzutka. Zbieramy kaskę na paliwko na takie wypady. Minimalna wpłata złotóweczka, wpłaty bez prowizji. Także daj ci za to Boże, kto Nygusa wspomoże. Amen. Ach, to Volvo kiedyś dla was nagrywałem. Nadal tu stoi. Podoba mi się w tym kolorze. Może ono na mnie czeka? Kto wie? Dobra. Wrzucimy sobie plecaczek do tej bryczki. Rocznik 16 z tego co widzę. Kia Ceed w kombi Eco Dynamic. Taki ma opis. Ci, co śledzą na bieżąco mój kanał, wiecie, że wszystkie filmy u mnie w całości, bez cięć, bez montażu. Także mogę coś czasem narozrabiać. Tym bardziej, że lecę dziś dla Was już któryś filmik z rzędu. To Maudiczkę nagrałem i kilka innych. Tutaj emblemat troszeczkę tak jakby uszkodzony. Dziura w nim jest. Ecodynamics. Podjedziemy w lepsze miejsce. Tutaj jest troszkę ciasnawo. Zobaczymy, jak odpali sprzęcik. O, wstawki skórzane na boczkach. Przeszycia jasną nicią. Ach, przyjemne są kijanki w środku. Słuchajcie, to nie jest już ta sama Kia, co kiedyś. Teraz, jak wiecie, Hyundai, Kia mają projektantów niemieckich, od silników, od zawieszeń, koleś, który projektował dla BM-ki sprzęty z oznaczeniem M, czyli chyba wie, co robi, a za karoserię jest odpowiedzialny projektant od Audi. Także przejęli sobie dwóch fajnych projektantów. No i te bryczki zaczęły zupełnie inaczej wyglądać. Miejsca jest dużo.
Noga nie styka mi się z tunelem środkowym. Manual szósteczka. No i dobrze. I zwyczajny ręczny, obszywany, a nie jakiś tam elektroniczny wynalazek. No to co?
Niezależne strefy gotowania,
Przycisz to, bo mi filmik zdejmą. Pyk.
użytkownicy metaliczna Airfryers.
155 przejechane, ale nawiewy ktoś tu nastawił. Dają ostro czadu. Klimatyzacja sprawna, bo już czuję, że mi tutaj mocno, ale to mocno naprawdę chłodzi klima. No jest włączona, 18 stopni. O, aż mi się zimno zrobiło, słuchajcie. Dobra, nie musi mi tak chłodzić. Tak jak wspominałem, manual szósteczka. Mogę sobie jeszcze ciutkę fotel odsunąć. Chyba teraz przesadziłem nawet szczyptę. O, teraz będzie idealnie. Fajne trzymanie na boki. Wystarczająco długi fotel. Od razu zobaczmy. 4 elektryczne szybki. A gdzie tu jest? A, tu jest sterowanie lusterkami w takim dziwnym miejscu to zrobili. Działa. Ale składania lusterek tutaj nie mamy. Fotochromatyczne lusterko. Od razu zobaczymy tutaj standardowe rozwiązanie w Kia widzę. Wyścielony schoweczek. No i pasażer ma podobnie. No, 13:59, 21 stopni. Miękko, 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 miękko. Nawet ta wstawka jest, słuchajcie, zobaczcie, miękka. Tak, to jest miękkie. To jest już twarde tu. Ale tu jest miękko. Schowek, no nie jest wyścielony, ale pojemny, klimatyzowany, podświetlany. No i tu już jest twardo. Tak. Ale ten element jest miękki. I tu to jest miękkie, i to jest miękkie, i to jest miękkie, i daszek miękki. I tu się lekko ugina, wstawka skórzana, no i tutaj od połowy już plastikowo. Piano black tutaj dali, żeby paluchę było widać. <clears throat> No i wstawka taka ala chromowana, jak widać, wstawka skórzana. No wygląda to estetycznie. Miejsce jest.
Malutka szybka i szeroki słupek. No, przy wyjeżdżaniu ze skrzyżowania na rondzie gdzieś, no może być troszeczkę problem, muszę wam powiedzieć. Widoczność do tyłu też nie najlepsza, szerokie słupki i linia dachu poprowadzona po skosie. Wrzucimy wsteczny, zobaczymy, czy jest tu kamera. No mamy kamerkę cofania, także elegancja, Francja. No i trzystopniowe podgrzewanie foteli z przodu. Kontrola trakcji. Zrobimy sobie rundkę. Zobaczymy, jak to sprzęgiełko bierze prawidłowo. Aha. Hamulce, mocne hamulce ma. Reaguje dobrze na hamulce. Że tutaj czegoś <laughs> chociaż w koło się przejedziemy. No, auto jest już zarejestrowane w kraju. W sumie mógłbym sobie wyjechać na ulicę, zobaczyć, jak to jeździ, no ale nie ma kto mi kamerki trzymać, a to jest manual. A jak wiecie, ja lubię skrzynie manualne. Jakbym lubił automaty, nie byłoby problemu, bo bym sobie wpiął bieg, <laughs> mógłbym dla was jazdy próbne robić i bym się nie musiał przejmować, gimnastykować. Sprzęgło bierze prawidłowo. Fajnie biegi wchodzą z takim wyraźnym oporem, klikiem. Nie sposób je, słuchajcie, pomylić. Wygumowana tacka 12 V, 12 V, USB, AUX. Wygumowane. Tutaj na kubeczki takie można to wyjąć do mycia przykładowo. O, fajnie pomyśleli. Schowek, no nie jest regulowany. No taki dosyć głęboki, nic tu nie ma, wyścielony na dole. Nie jest przesuwny, ale jest w odpowiednim miejscu. Kierownica fajnie wyprofilowana, tempomat. Tutaj co mamy? Wspomaganie kierownicy. Można ustawiać normalny, komfortowy tryb sportowy, tempomacik, odbieranie połączeń, sterowanie radiem, regulacja w jakim? No, w sporym zakresie. Można znaleźć sobie odpowiednią pozycję tutaj. No powiem Wam, Kia jest naprawdę przyjemny samochód. No, przyjemny, nowoczesny, fajne ma te zegary w takich tubach. Co tu jeszcze mamy? Start, stop chyba i podgrzewanie kierownicy. Żeby rączki zimą nie zmarzły lub jak będziesz miał jakąś fajną pasażerkę, żebyś ją taką zimną łapą nie złapał. Kochanie, chodź tu za szyję jak Alvaro, jakiś film brazylijski z seriali.
No, wiecie o co chodzi, co wam mam tłumaczyć. Większość moich widzów to stare dziadki jak ja mnie oglądają, także chyba, no co. Aha, nawigacja jeszcze tutaj jest, słuchajcie. Przestroga, jedź bezpiecznie, zgadzam się, będę jechał przez ostatni cel, adres. No dobra, Niemcy, Leipzig, chyba z Lipska pochodzi ten sprzęcior. Nie będę tutaj wklepywał, kombinował, cudował. Ach, dobry kolorek, nie brudzący. Z tyłu też podobna wstawka, podobny materiał. Nie oszczędzali. Czy tu jest jakaś blokada włączona? Znowu? Ta, działa. No dobra, tutaj mamy kieszonki, niski tunel. Podłokietnika tutaj nie ma. Fajnie zrobili te fotele. Zobaczcie, tutaj też jest taka wstawka skórzana i tu też. I na przednim to samo, nie widać śladów zużycia. No, ładny samochód, czysty w środku, pachnący. Fajny kolorek. Zostawię szybę otwartą, żeby mi tutaj się coś nie zatrzasnęło albo coś. No, tak jak wspominałem, tutaj macie takie lekkie uszkodzenie. No, emblemat, myślę, można dokupić niedrogo. <clears throat> Bagażnik dosyć spory. Fotele można sobie obalić. Roletka jest. No, tutaj troszkę takie zmechacone to. Nie wiem, chyba często odkurzane. Wnęka. Tu schowek. Pod tym jeszcze schowek. No. Dobra, nie będę tego wszystkiego tu wyciągał. Chyba często było to odkurzane, takie zmechacone. No ale jest jakie jest. Słuchajcie, nie czepiajmy się. Ten emblemacik taki troszkę szpetliwy. Kolor dobry, nie brudzący. Oponka z tego co widzę zimowa. Winter. Co to jest za firma? Points. No już leciwa. Tarcze jeszcze widzę w porządku. Chyba auto stało nieruszane. Troszkę mi zaszurało jak ruszyłem. Musiały się tarcze rozruszać. Troszkę tutaj zdarłem już ten nalot. Działają. Nawet tu miękko. No, postarali się, muszę wam powiedzieć.
Albo w Lexusie mam
No nie widać za bardzo śladów zużycia tutaj w tym samochodzie.
Wiem, to jest
W ładnym stanie. Jest w ładnym stanie jak na ten rocznik 16.
to kojarzę, nie? To jest coś takiego. Dziękuję panu.
Ładny kolorek. Z przodu też mamy jakieś opony Points. Nie wiem, co to jest. Bieżnik jest. Guma trochę taka twardawa już. Zimówki. Tarcze w porządku. Mamy LEDy do jazdy dziennej. No. Kolorek dobry. Tutaj tak jakby ten chrom, zobaczcie, się utlenia troszeczkę. Ale jeszcze nie odlazł. No musiałem dla was coś tu, słuchajcie, jakiś mankament znaleźć, bo by było za dobrze. Auto ma swoje lata, no. Nie czepiajmy się. Pokażę wam jeszcze raz, żeby nie było, że jakaś tragedia. No tutaj taki bąbel się pod tym zrobił. Na upartego myślę, że można sobie ramkę spokojnie dokupić. No. A tak poza tym, jak na dieselka, ładnie odpaliła. Równiutko pracuje. Z tego co mi wiadomo, rozrząd na łańcuchu. O, coś tu jeszcze mamy. A, tu jest pompowanie pod plecy. I działa. Nie zwróciłem uwagi, czy pasażer ma też taki rarytas, czy nie. Zobaczmy. Też ma pompowanie, patrzcie. A, sorry, pod plecy działa. No i czego wam więcej potrzeba? Jest grzanie, jest pompowanie, co jeszcze byście chcieli? Masowanie? Może panowie obciąganie? A panie lizanie? Nie wiem. No, także bryczka, słuchajcie, nie jest zła. A, zajrzyjmy jeszcze pod maseczkę. No i zobaczcie. Nagrałem dla was Kia Stonic w czarnym kolorze i tutaj w grafitowym te przetłoczenia, to wszystko tak fajnie widać na samochodzie. A jak jest ciemny lakier, bardzo ciemny, ciemny, o taki jak ten Peugeot, no to wtedy to wszystko jakoś się tak zlewa w całość i nie ma to tego charakteru, tej linii nie widać. Dobra, zajrzyjmy pod maseczkę. Gdzie on będzie mi tu teraz jechał? Nie wiem. Uda se radę.
Dobra, gdzie to jest teraz to, panie? Opa! No amorka tutaj nie ma. Dojście do żarówek z tej strony jako tako. Z tej lepiej. CRDI. Dobry silnik. Można jeszcze zacipować. Auto zarejestrowane. Rozrząd na łańcuchu, tak jak mówiłem. No. Pracuje równiutko. Ech, gdyby nie Korean, to bym powiedział, że elegancja Francja. Nie jest źle, słuchajcie. No to przejdźmy może do opisu samochodu. No dobra. Może tu lepiej. 37 900, LEDy kamera. 1.6 dieselek, 136 koni, 155 przejechane. 155 813. Rok 16. Kia Ceed. Bogata wersja. Wyposażenie. LEDy kamera. 35, myślę, jest twoja. No dobra, teraz jeszcze kontakt, żebyście wiedzieli, do kogo tutaj dzwonić. Proszę bardzo. No. Memory, five siara i wszystko jasne, także proszę mi tu nie narzekać. Mają tutaj kilka ciekawych aut, więc co za różnica, gdzie nagrywam, czy w tym komisie, czy w tamtym komisie. Wy macie filmiki, ja wam pokazuję bryki. Pamiętajcie o łapeczkach, o komentarzach. No i jeżeli nie jesteś z Knerusem, podziel się z Nygusem tym złociszem na paliwko. Pozdro, do następnego.